Witam serdecznie i pozdrawiam wszystkich słuchaczy Radia Sudety. Słuchajcie mnie codziennie rano oraz po południu na dziewięćdziesiąt sześć i cztery F M. Wasza diva. Witam, panie Pawełku kochany. Pozdrawiam, wiem, że jest moim pan wielkim fanem, pan Paweł z Wrocławia, i prosił mnie o piękną piosenkę, żebym mu zaśpiewała piosenkę Nie zapomnij Górniaczki. No oczywiście, że zaśpiewam, z tym, że ja zaśpiewam troszeczkę inaczej, mam taką wolniejszą wersję, ale może się panu też spodoba. Spójrz, jak zmienił się nasz cały świat z dnia na dzień, od tak znika po nas ślad, niewzruszony czas zabrał wszystko nam. Gdzie jesteś ty, gdzie ja? Pomóż mi odnaleźć sens, kiedyś tylko my. Był jeden tylko cel, mogliśmy bez końca biec, zatracając się. Więc dzisiaj proszę cię, nie zapomnij nas, nie przestawaj trwać, nie zapomnij słów, by odnaleźć mnie znów. Zapamiętaj mnie, nie przestawaj biec, by nie zastał nas zapomnienia czas.